A teraz jak w jakiejś świątyni buddyjskiej. Fajnym preparatem jeszcze, żeby wzmocnić paznokcie, jest Prenatal. Pewnie znany. Prenatal. Dla kobiet w ciąży. No, najlepszy. Nie żadne tam skrzypy też, ale z tych witamin to jednak właśnie to. Został zrobiony zabieg pielęgnacyjny, zabieg nawilżający. Później odbył się tutaj pedikir, czyli pani ma pomalowane paznokcie, oczywiście na modny w tym sezonie kolor. Natomiast teraz bierzemy się już za manikir i też zamierzam pomalować paznokcie na jakiś szalony kolor. Tej pani oczywiście była bardzo wybredna, o czym mnie poinformowała już wcześniej. Dobrałyśmy kolor, który mówisz, sama takiego koloru by nie dobrała. Natomiast zgodziła się tutaj na wszelkie nasze eksperymenty, z czego się strasznie cieszymy. Ręka trzyma do córki. Mówiłam wcześniej? Mówiłam, no.
Pół kroka, dobra? W kierunku na dół, do przodu. Nie.
Nie, dobra. A proszę stanąć bardziej tak bokiem, tyłem, właśnie.
Pani Małgosiu, proszę powiedzieć, jak się Pani podoba metamorfoza?
Bardzo mi się podoba, nie spodziewałam się takich zmian i jestem zaskoczona, mile zaskoczona.
A z czego jest Pani najbardziej zadowolona? Włosy, makijaż, strój?
Przede wszystkim włosy i makijaż.
I czy będzie teraz Pani stosowała te wszystkie rady, które dzisiaj usłyszała Pani od naszych specjalistów?
No na początku będzie ciężko i trudno, ale mam nadzieję, że z czasem się nauczę.
Czyli jakieś lekcje na pewno się przydadzą i zostały w głowie.
Na pewno tak.
Proszę powiedzieć, już Panią widziały dzieci i widział Panią mąż i jakie były reakcje?
No troszeczkę nie poznali.
Ale rozumiem, że się podobało.
Tak, podobało się, podobało.
Tak, parę takich ruchów głową, nogami, wszystkim tak naprawdę. O właśnie, fajnie. 3, 4. Mhm, dobra. A jeszcze raz odwrót. Dobra, a jeszcze raz odwrót. Bez powrotu, tylko spojrzenie w moją stronę. Aha, dobra. A jeszcze bardziej plecami, troszkę. Plecami do mnie, plecami do mnie. Trochę. Mhm, dobra, a z powrotem. Obrót taki w moją stronę. Aha, dobra.